Czy tak, można to, o, tak, nie, dobra, okej, będę biegać zaraz. No. Czyli tak, może ja tak szybciej, czy nie zdążę się już przedstawić, ale może jednak spróbuję. Monika Prus, architektura wnętrz. Projektowanie wnętrz ograniczam tylko i wyłącznie do malowania po ścianach dla mojego własnego dobra i dla dobra potencjalnych klientów. Ale o ścianach będzie później, na razie plakaty. Dlaczego plakaty? Czyli kurczę, chciałam zupełnie inaczej zacząć. Przepraszam bardzo, czyli w ogóle wszyscy są, przedmówcy moi są zahartowani w tych wszystkich prezentacjach, ja jestem początkująca i wybaczcie mi drżący głos i zacinanie się co chwilę. Pracuję w jednej z warszawskich stacji telewizyjnych jako grafik, ale o tym nie chcę mówić, ponieważ to, co robię, czyli projektowanie storyboardów, projektowanie logotypów i projektowanie próby robienia animacji, nie są do końca moją pasją. To, co pokazuję, pomaga mi tej pasji szukać, ale to, co pokazuję, to robię to poza pracą. I są to dwie dziedziny, czyli ogranicza się to do dwóch dziedzin, do plakatu i do malowania po ścianach. Na początku właśnie pojedyncze, nudnawe slajdy z rzeczami, które zostały gdzieś zauważone, zostały wyróżnione i chciałam się tym po prostu pochwalić. I tak, o rany, mogę się zatrzymać na chwilę. Więc tak, społeczne, teraz tak, społeczny plakat międzynarodowy, który został wyróżniony i miałam zaszczyt być w kilkunastu chyba, czy tam kilkudziesięciu miastach na świecie. Powiedziałam, że będzie nudno, bo się chwalę. Natomiast tak, był gdzieś tam, pojawił się w katalogach i dlaczego w ogóle plakat pojawił się w moim życiu? Dlatego, ponieważ ja mam tendencję, miałam, mam nadzieję, że miałam, tendencję do tego, żeby przegadywać, ozdabiać to, co chcę przekazać, to, co chcę zaprojektować. Plakat jest genialną formą, czyli genialnym sposobem na to, żeby nauczyć się prostoty przekazywania myśli. I dlatego zaczęłam się do niego przywiązywać, zaczęłam próbować metodą, czyli sprawdzać się na tej płaszczyźnie. Wychodzi mi to czasem lepiej, czasem gorzej, natomiast cały czas próbuję, cały czas poszukuję jakiejś tam drogi. Czasem opieram się na zdjęciach, na swoich własnych czcionkach, na grafice wektorowej, natomiast cały czas poszukuję. I tak, a tu takie zestawienie jest, ponieważ chciałam powiedzieć tak, jeden plakat wyróżniony, a drugi, czyli ten plakat zainspirował mnie do tego, żeby utworzyć jakby cykl prezentów dla moich znajomych. Przepraszam tych znajomych, którzy jeszcze nie dostali tych prezentów, dostaną na pewno. Kolejny plakat, aha, kino, w kinie mogłabym nocować, tak. Dlatego siłą rzeczy musiał się temat kina pojawić w moich plakatach. Grand Off, o tak, pierwsza nagroda, kiedyś się pojawił na mieście, w naszej stolicy.
Tak. Aha, zaczęło się w ogóle od tego, że ja do pana Romana Gutka kiedyś poszłam i powiedziałam: Panie Romanie, ja bym chciała panu zaprojektować plakat Festiwalu Warszawskiego. Wróć. Era Nowe Horyzonty, przepraszam, we Wrocławiu. I pan Roman powiedział, niech pan... <laughs> Przepraszam, ja uprzedzałam, że tak będzie. Pan Roman powiedział, niech pani mi pokaże swoje plakaty. Pokazałam, no nie zaprojektowałam tego plakatu, ponieważ no, <laughs> były to plakaty takie, a nie inne, ale robiłam oprawę graficzną. Ściany, zaczynamy ze ścianami. Zaczęło się to też od konkursu, właściwie tak, plakat, malowanie po ścianach, projektowanie ścian, zaczęło się to wszystko od konkursów. To było, wisiało na Boże, dlaczego one tak szybko idą? No, w metrze Marymont, to były zagrywki uliczne, zagrywki pokojowe, które opierają się na moich własnych doświadczeniach. Są to gorsze lub lepsze doświadczenia, natomiast oczyszczenie w formie wektorowej na plakatach, które zawisły sobie w regeneracji. No i malowanie po ścianach. Moi znajomi stwierdzili, że ja coś tam potrafię i poprosili mnie, żebym namalowała im coś w ich kawiarence rowerowej. No i tak powstał Szalony Rowerzysta. I dlaczego tak to wygląda? Ponieważ ja zawsze myślałam, że ja jestem słaba w malowaniu. Nie czułam się w tym pewnie. Zawsze uciekałam do rysunku. Mimowolnie, jak miałam gdzieś pod ręką długopis, kartkę, zawsze był rysunek, rysunek, rysunek. I staram się przerzucić na ścianach, czyli na ścianę właśnie konwencję rysunku. Tak, nie zawsze mi się to udaje, ale staram się i wierzę w to, że w końcu dojdę do jakiegoś wyższego etapu, na pewno wyższego niż ja. I to jest kolejna knajpka, w której malowałam, bo tak, bo to nie zaznaczyłam tego, na razie opieram się na malowaniu po ścianach w klubach, kawiarniach. To jest knajpka bardzo miła na generała Zajączka na Żoliborzu, ale właśnie została zamknięta. Natomiast <laughs> to są prace, które też brały udział w konkursach, ale nie spodobały się, no taki los, tak? Natomiast chciałam je pokazać, ponieważ to też jest właśnie ten styl rysunkowy, który chcę wrzucać właśnie w te moje malowidła ścienne. To było na 50-lecie festiwalu w Opolu na mural, taki bardzo długi, tak mi się zamarzyło, żeby tak stać i malować i nic z tego nie wyszło. No ale powstały prace. A, to jest już koniec. Już koniec. Dobra, rękoczyny. Dlaczego? Bo chodzi o to, że tak.
Rysunek i plakat. Ktoś mi kiedyś powiedział, że powinnam zacząć jakby weryfikować ten styl plakatowy. Postanowiłam wrzucić w format plakatu rysunek. I tak powstała wystawa Rękoczyny, która jeszcze wisi gdzie to jest? W Latawcu. I to jest kilka z tych plakatów. To też jest efekt moich jakichś tam doświadczeń, przemyśleń i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem frustratką, żeby nie było, ale po prostu musiałam się oczyścić i akurat to była dla mnie najlepsza forma. I dlaczego tak nazwałam, dlaczego nazwałam moją prezentację Rękoczyny? Ponieważ chcę, żeby w mojej twórczości jak najmniej było komputera, który dominuje teraz moje życie. Chcę projektować, chcę tworzyć, chcę działać, głównie ręcznie i tyle. I walczyć z tym, że, czyli dążyć do tego, żeby nie pracować 8 godzin dziennie przy komputerze. Dziękuję. A, jeszcze jedna rzecz, ja jeszcze jedną rzecz powiem. Mój kolega, którego tutaj nie ma z pracy, ma w zwyczaju nazywać mnie słabą graficzką. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście teraz, nie będzie wam jakby sugerowało podobnych wniosków. Bardzo dziękuję.